Cześć, siemaneczko, witajcie, jestem Adamix Gaming, nagrywam odcineczek z serii Minecraft Survival. Pozdro wszystkim, dzisiaj robimy odcineczek Wyprawa do Netheru, znaczy znaleźć fortecę. Znaczy znalazłem fortecę, ale dzisiaj pójdziemy do niej. Nagrywam. Pozdro gracze. Zapraszam do subskrypcji kanału. Zapraszam do subskrypcji kanału Adamix Gaming, to bardzo ważne odcineczki tutaj są codziennie. Łapkujcie, subskry- komentujcie, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Dobra, my lecimy do Netheru, drodzy widzowie. No. Dobra, lecimy. Pozdrawiamy Maxia, Maxiu Gaming. Ładny odcinek na, no mnie nagrałeś, fajnie, widziałem, widziałem. Dobra, lecimy. Dobra, lecimy. Lecimy, nie śpimy. No. No. Dzisiaj odcineczek taki będzie trochę może krótki, może długi, zobaczymy. Zobaczymy jak z czasem. Zrobiłem sobie Ender Chesta, trochę tutaj doszło rzeczy. Mam ne trochę netherite'u, bo wykopałem. Ale chciałem coś pokazać wam, pokazać wam. Jesteście na to gotowi? Z tego sobie splash potion, spla, splash potion będę rzucał pod nogi czasami, dobrze. Eee, muszę sobie kilof naprawić, u villagera co mogę sobie naprawić kilof. No i lecimy. I wam pokażę, co, co znalazłem, ale tam jest ciężko akurat. Tam jest akurat ciężko. To bym musiał iść z kimś. Bo to jest nether. No. <clears throat> Ale jesteśmy w netherze. Tak i tak. I złote części trzeba tu mieć, żeby nas pigliny nie biły. Ale chociaż pigliny zobaczą, że nie mam złotych części, no to będą nas bić. Niestety. Ale lecimy do netheru, tylko mnie wczytuje długo. To musicie troszeczkę za to wybaczyć. Ale jak będziemy dochodzić na miejsce, no to się widzimy. Dobra, jesteśmy już z powrotem. No i tunelem wszedłem już sobie, tak, takim tunelem jesteśmy w tunelu. Dobrze, lecimy dalej. <clears throat> Tym tunelem. Poszedłem innym tunelem. Właśnie dzisiaj chciałem trochę rozkopać dzisiaj, ale to jest długie. Aha, musimy wczytać. Jerzy mnie wczytuje. Okej, wczytało, dobra. Idealnie. Mam takiego kolegę. Tu są dwóch ziomków. Nowy ziomek dzisiaj nowy dołączył. I fajnie. Spoko gracz. Ma pracę też. On zbiera jako glinę. Praca glinie, pracę ma jako zbieracz glin, gliny. No. Jest fajnie.
I ogólnie chciałem jeszcze pofarmić z creeperów dzisiaj dużo prochu, bo poza odcinkiem sobie pofarmię prochy, bo potrzebuję do T N T, bo ja bym chciał iść po netherite. No, żeby mieć. Lecimy tutaj. Słychać gasty. Jesteśmy na razie na bazaltowym domu, bo widzicie te białe kropki. A za ich nie będzie. O, teraz ich nie ma. Widzicie? Wyszliśmy z bazaltu, wyszliśmy. No. No i lecimy. Muszę podleczyć sobie się trochę. Na rzecz trzeba się będzie skupić. Właśnie, złote czy... O nie. Nie wziąłem złotych części, będzie ciężko. Ale myślę, że mnie nie zauważą. Chyba że wykopię szybko złoto gdzieś tutaj. Założę, że mnie nie ma. Nie wziąłem złotych części, oj, oj, oj. Szykują się tarapaty. A widziałem tam piglina też, nie? To będzie ciężko. Poczekaj. Nie ma nikogo? To jest piglin? Nie, to jest... To jest koleżko dobry, okej. To możemy wykopać te, te, taki tunel. Zaraz wam pokażę tą fortecę, tylko muszę znaleźć sobie złoto. Widzicie, macie dźwięki dzisiaj. Jeszcze. Macie dźwięki. Muszę właśnie to. Kilo mi padnie całkowicie, tak i tak. Ale zaraz mi nie padnie kilo, bo ja sobie go podleczę zaraz. Lip, hop, hop, hop. Patrzcie, ile expa idzie. I patrzcie na mój kilo, jak tu idzie już szybko. Był chyba czerwony, mi się nie wydaje. Widzicie? Forteca. Nie kłamałem. Jest złoto, dobra. Cicho, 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 cicho. Cholipka, cholipka, dobra. Lecimy. Może starczy, ale nie wiem, czy mam crafting przy sobie. Zaraz sprawdzę w E Q. Obym miał crafting. Mam crafting, idziemy do fortecy. Jak widzicie, forteca jest. Mam fortecę, mam crafting na, na luzie przygotowany. Jak mały skaucik. <clears throat> Widzicie? Nie wiem, czy mi starczy. Idealnie na, he-, na hełm starczy, ale wolę zrobić buty, bo buty mam słabsze, a hełm mam dobry. Dobra, tu są do zbrojowni, buciki. Wymienić. Wymienić. No.
Idziemy tak. Mam siekierę. Po co ja, po co ja niszczę kilofem? No jasny gwint. Ale zdycha za to, aha. Chłopaki coś tam, coś tam piszą. Ja, nie wtr- ja się nie wtrącam. Widzicie? Teraz mam ziomków. Na przykład patrzcie, damy im damy mu złoto, nie? Patrzcie, co wyzostałem. Craig Obsidian. Nauczka X D, X D, okej. Niech sobie piszą. Ja sobie naprawię kilo. Ja tu tylko przyszłem pokazać wam moją fortecę. Powiem, że fortecy jest ciężko też. O, cholipka. Ale cztery sekundy się palę. dwa, trzy, no, dwie sekundy się palę. Czy jestem prawie tak nie do rozwalenia, ale jestem. O, biom z endermanami. To mi się podoba bardziej jeszcze. Bo mogę perły wydrobić, żeby iść do endu. Nie, gość. No. Zajebisty gaścik jesteś. Co we mnie jeszcze? Aha, bo złoto. No Jezu. Już we mnie strzelasz. Nic ci nie zrobiłem nawet, a to jest kuszą, no to nic mniej groźny. Już mnie nie strzelał? Aha, wkurzył. Tylko się wkurzył lekko, lekko się wkurzył. Dobrze. Nie kolego, oj, oj, oj. E, dobra. Ale ja chcę się bardziej tradować, bo ja chcę mieć dużo. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I sobie poza odcinkiem pójdę, nie? Sobie tutaj. Tylko chciałem perły wydropić, bo ja chciałem perły, żeby zrobić każdym też. Yy, chciałem zrobić Ender Chesta, żeby w ogóle ja miałem skrzynkę, żeby mieli sobie, o. Mam tu pillagera, chodź tu. Tylko nie strzelaj we mnie, nie strzelaj, nic ci nie zrobiłem. Chodź tutaj, chodź. Chodź. Chodź za mną, ja ci wyrzucę dużo złota. On od razu daje, od razu mi dał. No chodź. No ma złoto, chodź. Nie widzi tego złota, no jasny gwint. Ty ślepy? Tylko nie we mnie nie strzelaj. Tutaj ładnie. No, ładniutko, idź, idź, idź. Nic nie widzisz, nic nie słyszysz. Ja sobie podwędzę złota trochę. Żebyś mnie nie atakował. Żeby mieć złoto ogólnie na ktoś innego. Tylko nie strzelaj we mnie. Ile złota będzie zarąbiście. Zmienia się. Dał takiej ty. Co ty we mnie strzelasz? O nie, skończyło mi się złoto. No, no. Idzie za mną? Ta, idzie za mną. Co ty gadasz? No, odpuść mi, proszę. Gorzej się, bo ukradłem całe złoto, no fajnie. To jest, to jest tak samo jak hordę.
No i nagrywam sobie odcinek, no i to jest. Próbuję farmić perły dzisiaj. Gdzie tu są dziwne dźwięki? Pan Blaze się wkurzył, ale patrzcie, co zrobimy. A nie mam, nie mam strzał. Gdzie jest ten piglin? Tu jesteś, chodź tu. Ej, pst. Chodź tu. Kosz, kosz, kosz. Masz. No już mnie nie przestaniesz atakować, przestaniesz, dobrze. No to fajnie. Napiszę im, żeby... Eee, ja nagrywam... Czy ja dostałem Fire Charge? Tak, dostałem Fire Charge. E, bloki tego, niedobrze. Hop, hop, o, ale tu mamy dużo żwiru. I przestań, i chyba będzie mnie atakował znowu, nie? Skórę zostawię. Obsydian dał, dobrze. Jeden obsydian. To jest bardzo mało. Perły rzuć mi. Piasek dusz. To jest piasek gleby. Piasek dusz. To będzie na farmę. Nie bij, nie bij, proszę. Nie, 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 nie. Ja nie, ja legit, ja legit. Chodź. No. Ja mogę iść. Widzicie, nie atakuje? Nie, nie atakuje. Ale gaścik będzie mi przeszkadzał problematycznie. A już go nie będzie zaraz. Gaścik se pójdzie spać zaraz. Niech se poszczela trochę, po się podenerwuje. Strzały, dobra. Dobra, gaściku, gdzie jesteś? Dobra, idę na Endermany. Zrobię taką dziurę. Bo ja wiem, gdzie zrobić do domu, tylko chcę mieć, mieć dużo Endermanów. Ja tylko widzom próbuję pokazać, jak się dropi perły. Patrzcie na to. Jest, akurat jest dużo perły. Widzicie? Idzie do mnie taki gościu. I co robicie? Grabie trzymam. Co? Co oni takie dźwięki wydają? Chodź. Poczekam sobie. Oni dropią sobie perły. Lada moment. No chodź. Kurde, chodź, chodź. No chodź. No, widzicie? Przyjdzie sam. Dobra, dobro, dropnął perły dwie. Jest gites. Nie, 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 nie. Zaraz złota. Zamiast złota. Dwie perły, dobrze.
Oj, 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 oj. Są większe problemy. Jadę do Endermana, to będzie dupa. Uhuhuhuhu. Ty chamie. Przepraszam, że tak powiedziałem, musiałem. Abym dednął se teraz od Endermana. Od Edka bym se dednął, ale mam pięć pereł, dobrze. Niech się zregeneruje życie. To mogę na nich kampić teraz. Takiego o. Chodź. Zapraszam. Odpychłem go, on idzie do mnie, specy- on do mnie przyjdzie. No zaraz Rip będzie miał. Tylko ja nie widzę, ile ma H P, bo ja mam wyłączonego tego tego modzika, niestety. Kolejne perły. I to ile? Cztery chyba było. Osiem, ładnie. Potrzebuję z dwa staki. Bo z dwa staki będę miał dobrze. Chodź tu, chodź, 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 chodź. Ej, ej, ej. Idziesz? Jest. Kolejny idzie. No jak tu można nie farmić perły? Można farmić perły. Ale zaraz też musimy wychodzić, bo jak jestem na Endermanowym lesie, no to będą więcej Endermanów się będzie agrowało. No, już idzie trzeci do mnie. Jeden. Jedenaście. Chciałem w końcu smoka podbić. Jesz? Nie wiem, czy dednął. Chodź, chodź, chodź. Dostał. Kolejne perły. A, to jest do dupy. To jest w sumie. Raz, dwa, trzy. O czym gadacie? Dobra, spadamy. Nie chcesz tu być. No oczywiście. Szczela, szczela, szczela. Oho, lipka. Teraz mam, teraz mam dojazd mega. Szybko do dziury, do dziury, do dziury. No i chciałem wam pokazać fortecę jeszcze, nie? Zanim pójdziemy. Z, żeby rał i jeszcze raz zasadził.
O Jezus. Sorki za ten czat, ale muszą oni. Chociaż jeden odcinek musi być spokojny. O, ho, ho. Dobrze, jedzonko będzie. Gdzie forteca jest? Kolejni, co jest? O, kurde. Ty nie jesteś groźny. Jedzenie. Zamiast tych, o, widzicie? trzynaście od razu. I od razu lepiej, nie? Widzowie. Dobra, ja będę kończył ten odcinek. Dzięki wielkie za oglądanie, dzięki, że byliście. Trzymajcie się. I naprawdę... Naprawdę kolejny odcinku, nie wiem co pójdziemy. Może pójdziemy na smoka w kolejnym odcinku. No. To na razie to trzymajcie się, cześć, pa i pozdro! Pozdro!